Kurczę, ja pierdolę. Nie piję już więcej tego piwa. O kurwa, to jednak nie sen.
Hmm. Ledwo wrócił, już śpi.
Co?
E, weź wiadro wody i wylej mu na łeb.
O, z czystą przyjemnością.
Eee, co jest? Eee, o kurwa. Eee,
Yy,
halo, Michał? Halo?
yy,
No.
Nie
ja,
O kurwa, chłopaki są na klubie.
zdążyłeś, kurwa, nie zdążyłeś.
ja, ja pierdolę.
Obudził się.
Ja ten, ja tylko chciałem umyć podłogę.
siedemset siedemnaście.
To zapierdalaj po szmatę i myj.
Tak, tak.
Przecież jak się prezydent dowie, że chciałeś go oblać wodą, to ci wypierdoli z klubu.
Halo, chłopaki. O co chodzi z tym wiadrem?
Ja tylko chciałem umyć podłogę.
Czy ja chrapałem?
Siema, Patryk. Bardzo chrapałeś, było cię słychać na górze przy bilardzie.
Cześć. Co ty gadasz?